Jest taka kwestia, która okazuje się bardzo kłopotliwa dla wielu pilotów, dla wielu osób, które zaczynają swoje pierwsze kroki w składaniu i lataniu kopterami. Mianowicie po złożeniu koptera i takim wstępnym skonfigurowaniu, czasem okazuje się, że to testowanie na biurku, to znaczy takie uzbrojenie go na biurku i sprawdzenie, co się dzieje, nie zawsze daje takie efekty, jakich się spodziewamy. I teraz jak to się, jak to się, co tam się dzieje? Kładziemy sobie taki kopter na biurku i uzbrajamy silniki. I teraz to, co się... Po uzbrojeniu silników i dodaniu gazu nagle się okazuje, że mimo że nie dotykamy aparatury, któryś z silników przyspiesza, yy, zwalnia, dzieją się jakieś dziwne troszeczkę rzeczy i nie do końca jesteśmy w stanie zinterpretować, czy to dobrze, czy to źle. Na ogół podejrzenie jest takie, że coś zmontowaliśmy nie tak, że coś nie działa tak jak należy, kiedy tymczasem wszystko jest w porządku. Ja Wam zaraz zaprezentuję, co ta, o, co, o czym tak naprawdę, co tak naprawdę mam na myśli. Zróbmy teraz drobny eksperyment, który pokaże, o co mi chodzi. Wezmę aparaturę i uzbroję kopter. Następnie dodam trochę gazu i jak słychać, jeden z silników się cały czas rozpędza. No to ja nic nie dotykam, nic nie naciskam, a jednak coś się dzieje. Zmniejszyłem obroty na minimum. Rozbroję teraz kopter i zastanowimy się przez chwilę, co tak naprawdę się wydarzyło. Nie wiem, czy było to dobrze widać i słychać, natomiast ewidentnie jeden z tych silników rozpędzał się w sposób taki niekontrolowany. On się rozpędzał, potem spowolnił w momencie, kiedy ja odjąłem gaz i tak dalej, ale ewidentnie spotkaliśmy się z sytuacją, w których, w której silniki nie pracują równo, tak jak w Motor Test, ale jedne z nich yy, na przykład przyspieszają, albo jest tak, że dodajemy gazu i jeden z silników nagle zaczyna się mocno, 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 mocno wkręcać na obroty. Skąd to się bierze? Pamiętajmy o tym, że w Motor Test podajemy bardzo konkretną wartość tego, nie powiem, że gazu, to znaczy dodajemy, określamy konkretne obroty tego silnika. To znaczy mówimy na przykład ym, do E S C wysyłamy sygnał pod tytułem słuchaj, obracaj nimi na pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent tej mocy. I to działa w motor teście. Natomiast po uzbrojeniu koptera pamiętajmy, że jest pętla P I D, czyli jemu się wydaje, że on tak naprawdę jest w locie i że ta pętla P I D kontroluje pozycję tego koptera, to znaczy to, czy on się, on się obraca, czy nie, że jest w stanie w, jakoś tam spo-, w jakiś sposób na to wpływać. Jeżeli ja położę ten kopter, położę go lekko nierówno, to zaczyna działać akcelerometr, który przekazuje informację, że kopter jest przechylony.
Odczytując to, do pętli P I D trafia informacja: słuchaj, kopter jest przechylony, więc trzeba spróbować wyrównać ten lot. Owe wyrównywanie lotu bierze się właśnie poprzez rozpędzanie na przykład jednego silnika, no bo jeżeli kopter jest przechylony w lewo, to teraz jeżeli on z lewej strony tymi silnikami doda troszeczkę gazu, to powinien to skorygować. Z uwagi na to, że tak się nie dzieje, a pętla P I D składa się z trzech składowych, z P, I i D. I ma szczególną właściwość, że jeżeli błąd nie zostaje skorygowany, to zaczyna coraz mocniej, e, coraz mocniej działać, coraz szyb-, coraz intensywniej, że tak powiem, próbować ten błąd naprawić, jeżeli nic się nie dzieje. Owy parametr powoduje taką rzecz, że ten silnik zaczyna się rozpędzać. Inaczej, z uwagi na to, że kopter jest przechylony i nie wraca do tej pozycji, która jest zadana, no bo przecież jest przechylony, bo leży na biurku i nie ma jak, i nie ma śmigieł, to pętla P I D sama zaczyna się nakręcać, dokładnie parametr I, i przyspieszać ten silnik z uwagi na to, że kopterowi się wydaje, że skoro do tej pory nie udało się tego skorygować, to zwiększenie tych obrotów, czyli jakby zwiększenie proporcjonalności tej reakcji do tej pozycji, która jest, spowoduje jego wyrównanie tego, wyrównanie tego lotu. Tak się nie dzieje, więc ten silnik się rozpędza bardziej i bardziej i bardziej. I w momencie, kiedy kopter leży na biurku, dochodzi do bardzo dziwnych, może dochodzić do bardzo różnych dziwnych zdarzeń pod tytułem na przykład wszystkie silniki nagle się zaczną wkręcać na obroty, yy, któreś z nich zaczną przyspieszać i tak dalej. Więc należy pamiętać o tym, że testowanie na biurku ma swoje ograniczenia, których musimy być świadomi i owszem, można niektóre rzeczy sprawdzić, ale co do niektórych nie ma sensu jakby udawać niektórych rzeczy, bo może być tak, że my trzęsąc tym kopterem w lewo, w prawo, tam kołysząc nim na różne strony, będzie nam się wydawało, że my sprawdzamy, czy on dobrze reaguje. Nie zawsze musi być to zgodne z prawdą, a przynajmniej może być tak, że skoro kopter nie jest w stanie walczyć z tymi siłami, z tym, jak my obracamy ten, ten kopter, to te silniki wcale nie muszą tak proporcjonalnie reagować, bo on jakby na podstawie wskazań czujników, on, jemu się wydaje, że on w jakiś sposób reaguje, ale my go przechylamy w drugą stronę i tam się dzieją różne cuda. Więc trzeba pamiętać o tym, że to testowanie ma pewne ograniczenia. Teraz w jaki sposób możemy ustalić, czy silniki um, działają właściwie, to znaczy, czy właściwie możemy pójść latać, o tak powiem, bo to jest pytanie, czy ten kopter się podniesie, czy natychmiast się na przykład przewróci. I to jest, zaraz Wam pokażę krótko, w jaki sposób to akurat możemy sprawdzić. No dobra, powiedziałem, że możemy sprawdzić, jak taki kopter zachowuje się na biurku i faktycznie do pewnego stopnia możemy. Po pierwsze, mogę ten kopter uzbroić.
I zobaczyć, że wszystkie silniki się kręcą. W przypadku zerowego gazu powinno być tak, że one faktycznie pracują w takim trybie idle, czyli w żaden sposób nie przyspieszają i nic się tam więcej nie dzieje. Teraz co mogę zrobić, co mogę zrobić dalej? Mogę pracować prawym manipulatorem i patrzeć, które z silników przyspieszają, to znaczy czy mam właściwe, czy mam właściwe sterowanie. I to jest, i to jest tak, jeżeli będę przechylał lewy, prawy manipulator w konkretne narożniki, to powinny mi przyspieszać dokładnie silniki na przeciwległym narożniku. To znaczy, jeżeli ja popchnę ten manipulator w lewo i w tył, to kopter powinien się przechylić o w tą stronę, czyli na mnie. Czyli ten silnik powinien przyspieszać. Jeżeli ja przechylam manipulator w lewo i w tył, to powinien przyspieszać ten silnik. Teraz odpowiednio na przeciwległy, czyli jeżeli popchnę manipulator w prawo i do siebie, to przyspiesza lewy przedni silnik. Jeżeli do przodu od siebie i w prawo, to lewy tylny. I odpowiednio prawy tylny w momencie, kiedy popchnę ten manipulator w tą stronę. I moim zdaniem tyle można właśnie sprawdzić na biurku. To znaczy, ja bym nie, nie kombinował z dodawaniem gazu i sprawdzeniem, co się dzieje, bo na przykład dzieją się takie rzeczy, teraz silniki nagle się rozpędzają, mimo że ja nic nie dotykam. To jest ten błąd, którego, którego nie popełniamy, to jest nie warto. Dajmy gaz na zero i wtedy pomachajmy sobie tylko tym, tym manipulatorem. Zobaczmy, czy właściwe silniki się rozpędzają. Natomiast po, rozbrójmy teraz. Druga sprawa, którą powinniśmy sprawdzić, to jest tylko to, czy silniki kręcą się we właściwą stronę, to znaczy, czy zgodnie z założeniem, jeżeli mamy domyślną konfigurację Betaflight, bo możemy też mieć silniki odwrócone, ale przyjmijmy, że mamy standardowy obrót. Ten będzie się kręcił zgodnie z ruchem wskazówek zegara, ten przeciwnie, ten zgodnie, ten przeciwnie. Koniec. To jest właściwie to, co powinniśmy sprawdzić. Jeżeli z jakiegoś powodu kopter będzie nam się przewracał, to najprawdopodobniej jest to kwestia błędnie założonych śmigieł, to znaczy założyliśmy nie te śmigła, które trzeba na, na nie te silniki, bo na to też musimy zwracać uwagę. I to tyle, jeżeli chodzi o testy na biurku. Tylko zobaczmy, czy silniki się właściwie kręcą i możemy sobie spróbować pomachać tym prawym manipulatorem. I to naprawdę wystarczy. Mam głęboką nadzieję, że jeżeli ktoś miał jakieś wątpliwości odnośnie tego, co dzieje się z kopterem na biurku i czy jest to poprawne, to mam nadzieję, że je teraz rozwiałem. Mam nadzieję, że wyjaśniłem też, dlaczego właściwie do tego dochodzi. I to, co mogę poradzić na koniec, weźcie aparaturę, weźcie ten kopter i po prostu pójdźcie nim polatać. Załóżcie śmigła i zobaczcie, co się będzie działo. Na razie na niewielkim gazie, zobaczcie, czy on się oderwie od ziemi.
I tyle. Nie ma co za dużo kombinować i sprawdzać w każdą stronę na biurku. Jeżeli silniki kręcą się w poprawne strony i poprawne silniki reagują, to znaczy, albo przynajmniej sprawdziliśmy, czy kopter właściwie, jak w momencie, czy żyroskop właściwie reaguje, czy mamy właściwą kolejność obrotów tych silników, to znaczy, czy Betaflight faktycznie widzi te silniki w odpowiedniej kolejności, to moim zdaniem nie powinno się dziać nic niepokojącego, jeżeli chodzi o latanie. Także na pewno ten kopter powinien się wznieść w powietrze. No i tego Wam życzę. Także do następnego. Na razie.